Witam Was wieczorową porą w nocnych opowieściach duszy. I dzisiaj mam taką myśl, żeby wnieść tutaj do tej przestrzeni mój sen z kręgu, który przed chwilą się odbył, i opowiedzieć Wam o tym mój sen, <laughs> więc yy, mogę się nim podzielić z Wami i też na jego podstawie pokazać, jakie były moje myśli, moje wstępne analizy mojego własnego snu po przebudzeniu, po zapisaniu go, a co się dla mnie wydarzyło na kręgu snów. I nie będę tutaj dzisiaj opowiadać o samym kręgu snów, to myślę jest, będzie w jakimś innym odcinku na pewno. Ale to, co tutaj tylko podkreślę, co jest ważne, o czym może nie wiecie, czym on jest i po co, to w skrócie wygląda to tak, że inne osoby, które uczestniczą w tym kręgu, odnoszą się po prostu do naszego snu. Czyli można to nazwać interpretacją. No, wnoszą jakieś swoje spojrzenie, swój punkt widzenia, perspektywę, przez co poszerzają, zmieniają też często, jak to dzisiaj się dla mnie wydarzyło, moją perspektywę. I często zwracają uwagę na coś zupełnie innego niż my zwracamy, bo my idziemy jakimiś stałymi, utartymi schematami, torami. Nawet jak próbujemy wyjść poza tą, to, to, co już wiemy i znamy, to jest nam jednak bardzo trudno, więc to, co tutaj tak jeszcze szybko wniosę, to to, że no, z mojej perspektywy i mojego doświadczenia najtrudniej mi jest interpretować, zaglądać w swoje własne sny, ponieważ no, patrzę na ten sen swoimi oczami takimi, jakie znam, a w śnie często jest coś więcej, czego ja nie mogę zobaczyć, ale ktoś z zewnątrz jest w stanie zobaczyć, nawet ktoś, kto mnie zupełnie nie zna, właśnie chociażby tak jak terapeuci, albo po prostu osoby, z którymi się dzielę, a one mają na to otwartość, by zobaczyć i podzielić się swoim, um, swoim spojrzeniem. No i może opowiem ten sen, <laughs> chociaż mam takie zatrzymanie, bo nie jest to proste podzielić się swoim snem z większą grupą osób. Ja nie wiem, kto jest po drugiej stronie i kto mnie będzie słuchał i to odtwarzał, więc jest to jakiegoś rodzaju mm, obnażenie, takie wyjście z takiej strefy komfortu.
E, więc żeby mi było łatwiej, ja zamknę oczy, a co wy zrobicie, to nie wiem. Może jak jedziecie samochodem i tego słuchacie, to lepiej tego nie róbcie. Ale <laughs> ja tak to tutaj wniosę. To jest sen, w którym wiem, że jestem w mieście. Tutaj mała dygresja, normalnie mieszkam na wsi i to jest dla mnie takie nieznajome środowisko. Albo już mało znane. Jestem w mieście, jest noc i jest to wyjątkowa ciemna noc. Jest bardzo ciemno i ja wiem, że jestem naga od pasa w dół. I, i mam też taką świadomość, że przed chwilą się wysikałam gdzieś tutaj. Myślę, że to na pewno nie była ubikacja. I yy, myślę sobie, że właśnie jestem w tym mieście, jestem półnaga, więc coś powinnam z tym zrobić. Z drugiej strony nie mam takiego jakiegoś ogromnego wstydu w sobie albo poczucia, że wszyscy mnie widzą. Mam poczucie, że ta ciemność jest jakby taką, jest bezpieczna dla mnie, tak? Jakby w jakiś sposób powoduje, że inni mnie nie widzą. I znajduję jakąś łazienkę. W tej łazience jest matka z kilkuletnim synem. Ja po prostu podchodzę do, do tej łazienki, gdzieś obok znajduję majtki. I wiem, że to są moje majtki. Nie wiem, skąd się tutaj wzięły, ale myślę, no to super, jakby, no to wchodzę do środka i proszę, żeby ta matka z synem wyszli, bo ja potrzebuję się ubrać. I mam taką myśl w głowie, że gdybym to zrobiła na zewnątrz, nie w tej łazience, to, to zwróciłabym na siebie uwagę tym, jakby tym ruchem. A tak to i tak nikt nie widzi, że, że, że nie jestem do końca ubrana. No i oni wychodzą, wchodzę do środka, ubieram te majtki i wychodzę na zewnątrz. I wtedy już myślę sobie, że chcę się skierować do swojego mieszkania, że to jest mieszkanie, moje mieszkanie w mieście. Ale jest jeszcze, czuję, że jest jeszcze bardziej ciemno. Mam taką myśl, że właściwie dalej jestem nieubrana i powinnam jeszcze coś na siebie włożyć, no ale już nie mam jakby nic przy sobie. No ale jakby ta świadomość tego, że jest tak ciemno, jakoś tak powoduje, że właściwie mnie to jakoś specjalnie nie krępuje i myślę sobie, no ale jakby mam dotrzeć do domu, no to dotrę. I idę przed siebie, jest tak ciemno, że nic nie widzę, aż w pewnym momencie zatrzymuję się tuż przed jakimś blokiem czy budynkiem, prawie na niego wchodząc.
Jednocześnie mam świadomość, że obok mnie poruszają się ludzie, podążają w różnych kierunkach i myślę sobie, jak to jest możliwe, że oni jakby widzą, wiedzą, gdzie mają iść, jak się tu poruszać, a ja tego nie wiem, jakby jestem taka zagubiona w tej ciemności. Wiem, że to moje mieszkanie jest gdzieś niedaleko i ale też jakieś takie, wiem, wiem też, chociaż jest ciemno, tak, i nie widzę, że jest duże błoto i też są kałuże i przez to będzie mi bardzo trudno dotrzeć do tego mieszkania, więc decyduję się wsiąść do autobusu, pomimo tego, że nie jestem ubrana do końca. W środku w autobusie orientuję się, że tutaj są duże roboty drogowe i ten autobus zamiast zmierzać w kierunku tego mojego mieszkania, no to się oddala, bo potrzebuję coś okrążyć, żeby zawrócić za tam kilka kilometrów i, i, i pojechać na ten przystanek, na który potrzebuję. Mam taką myśl w tym autobusie, że właściwie przecież na piechotę dotarłabym szybciej. Dlaczego ja wybrałam ten autobus i jadę naokoło? I na tym kończy się mój sen. I budzę się rano i spisuję ten sen i myślę sobie, no nie, jakaś ciemność, to pewnie jakaś moja ciemność, e, czegoś nie widzę w swoim życiu, czego ja nie widzę. Jestem półnaga, no to na pewno jakiś wstyd, czegoś się wstydzę, nie chcę czegoś pokazać. Nie mogę dotrzeć do domu, żeby do niego dotrzeć, to są błoto i kałuże, jakby nie mogę dotrzeć do celu, no bo jest jakby tak, taka droga. I z takim czymś jakby zostaję po tej nocy i po tym śnie i też z taką myślą, no naprawdę nie mogłoby mi się przyśnić jakiś ciekawszy, fajniejszy sen, tylko po prostu jakieś takie nie wiadomo co. No i dzisiaj na dzisiejszym kręgu zdecydowałam się wnieść ten, ten sen, opowiedzieć go i już opowiadając, w różnych momentach zaczynałam się śmiać. I jak to opowiadałam, to się zastanawiałam, czy ten śmiech mój wynika z takiej nerwowości, takiego próby przykrycia, że tam jest właśnie ten mój wstyd, jakiś lęk, także jakby coś, przed czym chcę się ukryć, przed um, uczestnikami kręgu. Ale czułam, że po prostu no, to jest taka bardziej śmiechawa, nie? Że no nie tylko to jest o tym, że że ten sen jest jakiś niewygodny i wstydliwy, tylko po prostu chce mi się śmiać. I to już jakby tak trochę rozwaliło mój system, bo jakoś inaczej myślałam sobie o tym śnie. A to, co usłyszałam na kręgu, czym chcę się wam, z Wami podzielić, mam trochę też spisane, więc się tutaj podeprę, gdybym nie pamiętała. To po pierwsze zauważyłam tutaj swoją sprawczość w tym śnie. To, że może to jest właśnie takie z jednej strony śmieszne, dla mnie nieśmieszne, ale coś, co w końcu udało mi się w śnie zrobić, ja się w śnie wysikałam, a zazwyczaj bardzo mi się chce siku i chodzę, szukam łazienek, toalet, tam zazwyczaj jest coś nie tak, albo kolejka, albo nie mogę zrobić, albo coś. Myślę, że te, ci z Was, którzy śnią takie sny, a <laughs> wiem, że wiele jest takich osób, sny o toaletach i, i potrzebie załatwienia swoich potrzeb są częste. Tutaj po raz chyba pierwszy ja jestem w śnie, mam taką świadomość, że już to zrobiłam, czyli jakby przekroczyłam jakąś swoją granicę, jakiś swój, coś, co jakby dla mnie było jakimś standardem w snach. Ja to zmieniłam, ja tego w ogóle nie zauważyłam sama. Później, że jakby szukając, wiedząc, że jestem zupełnie naga, potrzebowałam się ubrać w cokolwiek, tak, jakby te majtki, one się po prostu szybko w odpowiednim miejscu znalazły i to moje własne. Więc też jakiś taki rodzaj potrzebuję, znajduję, mam, ubieram. Zadbałam też o swój komfort, żeby mnie inni nie widzieli, kiedy to robię. Wyprosiłam grzecznie osoby z łazienki, weszłam do środka i po prostu tam to zrobiłam. No i myślę, że to, co było takim kluczowym jakimś tutaj mm, rzeczą, czego wcześniej nie zauważyłam, to był taki mój proces zadbania o siebie. To jest coś, co mm, myślę, czego się wciąż uczę, co jest jakimś takim moim tematem. Może trochę bardziej było, a teraz już jestem w trochę innym miejscu. Że ja zobaczyłam, że ta droga do mojego domu jest przez błoto i kałuże i po ciemku. No więc tym razem w śnie tego nie zrobiłam, nie poszłam, chociaż ta droga była krótsza, ale w złych warunkach nie poszłam w ten sposób do tego mieszkania, tylko zadbałam o siebie, wsiadłam do autobusu, który co prawda jechał naokoło, ale było sucho i przyjemnie i sama nie musiałam tam iść. Jakby to, że jestem tam wtedy jeszcze nie do końca ubrana, w ogóle nie miało dla mnie jakiegoś większego znaczenia. Więc też taka, takie spojrzenie na to, że ocena innych nie bardzo mnie już interesuje i to, jaka jestem, w co jestem ubrana, jak się zachowuję, co robię, Przez, jest jakieś takie, zaczyna być drugorzędna, a nie pierwszorzędna jak do tej pory. I naprawdę jakby mm, ten mój krytycyzm wobec siebie, a często to jest tak, że największymi krytykami e, dla siebie jesteśmy my sami, wziął górę tym razem e, przy tym śnie i naprawdę jakby wypunktowało, <laughs> wypunktowałam sobie, co teoretycznie zrobiłam źle, a, a dzisiaj po kręgu na kręgu zobaczyłam, że ten sen naprawdę niesie zupełnie innej jakości. I w ogóle jakby bardzo wniósł dużo jakiegoś takiego śmiechu, radości, rozweselenia i to też była taka bardzo fajna jakość, że jakby nasze procesy, nasze zmiany w nas nie muszą odbywać się tylko w takim trudzie, znoju, smutku, bólu, ale te transformacje mogą być też takie w większej lekkości, w radości, w takim śmianiu się z sytuacji i też trochę jeszcze może w takim niepewności i lęku, że no jednak nie wyglądam <laughs> standardowo w tym mieście. Ale ja nie dezerteruję, nie uciekam, nie chowam się, tylko podążam do obranego celu, że mam się znaleźć w tym mieszkaniu i po prostu tam zmierzam. I to jeszcze wybieram drogę nie tą krótszą, ale trudniejszą, ale tą dłuższą, a to przyjemniejszą. Więc to dla mnie ogromna zmiana i, i fajnie jest jakby zobaczyć to w swoim śnie. Fajne jeszcze było to, co kobiety, bo był to krąg kobiet, wniosły, że być może to też była tylko moja ciemność w tym mieście, bo inni dużo lepiej znają miasto i lepiej jakby mają tą zdolność, umiejętność poruszania się w nim i tak naprawdę jest, że ja już od wielu lat mieszkam na wsi i, <laughs> i jak jestem w mieście, to czuję jakiś rodzaj zagubienia, skrępowania, czasem wstydu, że no nie wiem, <laughs> ostatnio jak wsiadałam do autobusu i miałam skasować sobie bilet za pomocą aplikacji plus Q R kodu, to po prostu przeżywałam, że czy ja na pewno zdążę to zrobić i, i będę wiedziała jak, zanim się pojawi ktoś, kto mnie skontroluje. Udało się, zrobiłam to. Ale wiecie, tak jest taka, taka rzecz, która dla ludzi mieszkających w mieście jest już od dawna oczywista i naturalna, we mnie wzbudza jakieś emocje i dyskomfort, jakiś rodzaj właśnie takiego zagubienia i wstydu, że po prostu jestem <laughs> dorosłą, odpowiedzialną osobą, a nie umiem kupić biletu, kiedy nie ma automatu, a jednak umiałam. <laughs> No, więc naprawdę jakby, chyba już nie przedłużając, chciałam Wam na podstawie tego mojego doświadczenia dzisiejszego i, i tego snu pokazać, po pierwsze, jak można zobaczyć sen, jak można go zinterpretować szerzej i też to, że często te nasze interpretacje i patrzenia na sen mogą być takie właśnie w takim gorszym świetle. No oczywiście <laughs> zależy, tak. To jest tak może moja też taka duża um, surowość wobec siebie. E, może wy takiej nie macie i, i inaczej na to patrzycie, e, ale tu po prostu też jakby pokazuję, jakie są różne, różne, różne ścieżki, różne spojrzenia i jak różnie można na coś patrzeć. Okej, no myślę, że to tyle <laughs> o, o tym śnie. Mam nadzieję, że to Was zaciekawiło i zachęciło do tego, żeby zacząć głębiej przyglądać się swoim snom, już na takim konkretnym przykładzie. I aby dostrzegać to, co w tych snach może się pojawiać, bo jakby to, o czym mówiłam na początku tego snu, czyli ta moja pierwsza interpretacja, to też jeszcze niedawno jakby była moja rzeczywistość i, i, i właśnie tak o sobie, nie wiem, myślałam, tak żyłam, a to się po prostu zmienia i <laughs> update'uje i ten sen właśnie pokazał taki mój update i, i też jakieś takie moja, moje inne, nowe oblicze, które jeszcze nie do końca, w które być może jeszcze nie do końca wierzę, tak? W takim sensie, że czy na pewno poddana ocenie mm, e, przestrzeni zewnętrznej, e, tak jak tutaj e, ustoję, e, chociaż nie, czu, nie czuję się w tym do końca, nie wiem, komfortowo, albo czuję jakiś wstyd, bo obnażam, pokazuję siebie, tak jak tutaj dzisiaj Wam. No właśnie, więc, więc już tutaj postawię kropkę, <laughs> bez kolejnych komentarzy. No i zapraszam Was po prostu na kolejne odcinki. Jeśli ktoś z Was będzie chciał podzielić się w komentarzu swoim snem i będzie gotów na to, żebym tutaj w jakiś sposób go skomentowała, po- powiedziała, jak ja to widzę, jak ja to czuję. To będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam Was do tego. A dzisiaj już Was żegnam, życzę miłej nocy i dobranoc.